Hej, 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 witajcie serdecznie z tej strony SmallBigThePlayer, to jest kolejny, drugi odcinek z gry Shrek 2. No i jeśli chodzi o dźwięk, to podgłośniłem mój mikrofon, lekko grę przyciszyłem, więc teraz na pewno mój dźwięk nie powinien być za cicho, jedynie może być gra lekko cichszej, ale to już, jak już, to na spokojnie się poprawi. Najważniejsze jest to, żeby było mnie chyba słychać mniej więcej wyraźnie, więc w takim razie powinno być ok.
Shrek, to ty? Weź się przestań wygłupiać.
Mam taką nadzieję, bo chwilę się z tym pobawiłem. Więc dobrze, możemy zaczynać. Co my w tym momencie robimy? W tym momencie jedziemy za Siedmiogórogrodu, coś ten deseń i musimy, no w tym momencie chyba rozdzieliliśmy się ze Shrekiem i musimy przejść przez ten las i tutaj mamy ten sklep i można kupić, ktoś mi napisał w komentarzu, że kupił jakąś niewidkę, tylko czy tutaj coś takiego było? Zaraz wam powiem. Ok, jest pasta niewidka. Praktyczna rzecz, szczególnie jak człowiek źle wygląda. No kupmy to sobie. No i tak, mamy to zakupione i jest to w tym właśnie oto miejscu. Użyj. Sobie na próbę to zobaczymy po prostu.
Uuu, widziałeś tę dynię? Podejdź i kliknij lewym przyciskiem myszy, żeby je zerwać. Kliknij ponownie, żeby rzucić je, zanim wybuchną.
Aha, w takim razie dobrze i tyle z naszej niewidki. <laughs> No okej, mówi się trudno, mniejsza z tym zresztą. Jak tu się podnosi te przedmioty? Jeszcze takie pytanie. Nie spacją na pewno. O, ciosem zwykłym, okej. Jedynie, czekajcie, bo to może wybuchnąć. Jedynie co możecie słyszeć, to jak klikam w myszkę, no ale tego nie mogę niestety już wyciszyć, bo nie umiem. <laughs> Chociaż nie, może by się coś wykombinowało. Ale okej, mniejsza. To widzieliście, wybuchła, no nie myli mi się cały czas ta spacja. Jak widzieliście, wybuchła ta dynia.
To było wyraźnie słyszałem.
Tam ktoś chodzi, a to jest kot w butach. No tak, faktycznie. O, jest zapis.
Udało ci się.
Elegancko. Kota w butach nie widać, więc można iść dalej.
Może jak kopnę tę linę, to most się opuści. Może ten gość mi pomoże.
Może.
Zjadłoby się smażone ośle uszka. Chyba żeby nie. Jak dla mnie to idealny moment, żeby użyć eliksiru miłosnego. Albo w ogóle jakiegoś. Tak na dobrą sprawę. Pójdę tam i skopię tę linę. Z eliksirem czy bez. Nikt mi nie podskoczy. Mam czarny pas i tę sprawę.
No to ogólnie ten eliksir by nam się przydał, ale no cóż, nie ma to nie ma, mówi się trudno. Pozbierajmy sobie te monety, przydadzą nam się zapewne potem. Mamy w tym momencie 129? A, bo tam dużo przy tym leżało, przy tym sklepiku.
Jest muchomor, będę mógł poskakać.
W takim razie dobra, no i tak, na tego muchomorka trzeba wlecieć, znaczy wejść, wskoczyć, więc tak, i lecimy, i skaczemy. No i pięknie, jest ten przeciwnik, więc wygrajmy to, patrzcie, to straszne są te postacie trochę <laughs> nawet można tak powiedzieć, no ale cóż, jest dobrze.
Śliczny osioł.
Okej, czekajcie, tylko pytanie brzmi, jak, no nie, jak to się jak to było z tymi rzeczami? Czy mam nacisnąć? Chyba nie, bo raczej tak nie przejdę, coś mi się wydaje, szczerze mówiąc. Próbujemy?
Au!
Kto próbuje? <laughs> Ten próbuje, no okej. Tu chodzi o jakąś inną rzecz z tego, co mi się wydaje, tylko pytanie jest moje... Już pominę to. Tylko pytanie jest moje, jak tamtego się złapać?
Jest muchomor, będę mógł poskakać.
Bo to jest właśnie najgorsze. Okej, mniejsza z tym, za chwilę jakoś sobie poradzimy. Więc tak, znowu trzeba go pokonać właśnie. A więc dobra.
To boli!
Ojej. A więc dobra.
Co, ty chcesz się bić, czy co? Teraz to się doigrałeś.
No i luksusowo. Więc, aha, ja to muszę chyba zniszczyć po prostu. No ludzie, to proste było. <laughs> Okej, udało się w takim razie elegancko. I co my tutaj mamy dalej?
To sianko elegancko złagodzi upadek.
Sianko. A no przecież, bo ja jestem wysoko. Czekajcie, trzeba tutaj... Tu mamy tego muchomorka jakiegoś kolejnego. O, no i elegancko to chodziło. Więc piękne lądowanie było i można iść dalej. Tutaj będą nas atakowali ci ludzie. W takim razie mogę tutaj wziąć sobie tą dynię i chociaż w tamtych rzucić. O, i zawsze to dwóch padło. I teraz tych jakoś sobie powolutku... Nie, nie padło. No dobra, ale są na pewno ubici. Więc na spokojnie. Nie, to trzeba, jak widzicie, tak po kolei biegać taką szarżą osła.
Tego się nie spodziewałeś, co?
I wszyscy zostaną pokonani.
Tak jest!
Nie chcę też tak klikać nie wiadomo ile razy, żebyście właśnie nie musieli słuchać tylko tego dźwięku.
Coś mi tu nie pasuje.
Więc tak na spokojnie sobie poradzimy. Mogę jeszcze w sumie enterem go pokonać.
No, niezły jestem.
O, patrz jaki mocny.
Chyba zrobiono nas bambuko.
No i się udało. Więc tak, co tutaj jeszcze mam? Jest jakiś domek, ale tutaj chyba wejść nie mogę. Jest toaleta. Ale
Nie lubię natury. Natura i gadające osły to dwa różne światy.
tutaj jak widzicie mamy list gończy, poszukiwany olbrzym za nielegalną uprawę magicznej fasoli. Proszę bardzo, olbrzymie fasoli magicznej nie powinieneś hodować, no... Hodować? No powiedzmy. Ale cóż, bywa. W takim razie tak, mogę iść w tym kierunku, ale jest strzałka w lewo. Dobra, to idę tutaj. O proszę, mamy jakąś paczkę. To były batony, czy co to było? Nie wiem, mniejsza. I pięknie.
Tylko żeby było jasne, że mnie się proszę nie czepiać, tak?
To nam dało życie, czy jak to działało? W sumie mniejsza. Więc tak, musimy znowu iść... O, jaka pajęczyna wielka. To jest śmieszna sytuacja, bo jak nacisnę skok, jak to zwykle w grach bywa, skok plus na przykład klawisz W, czyli naprzód, to nie mogę zrobić podwójnego skoku.
Pierwszy raz jestem na polowaniu. Wiecie co? Następnym razem ja się nie mieszam.
Muszę tak jakby stać w jednym miejscu i tak błyskawicznie nacisnąć dwa razy. Chyba że czekajcie. A nie, dobra, mogę to zrobić z W, tylko muszę
Co to było? Wyraźnie coś słyszałem.
ten control w moim przypadku nacisnąć błyskawicznie, żeby... No, żeby... Czekajcie, muszę ich bić od nowa? No nie! Bez takich! Nie, wiecie co, nie ma sensu, ja za to do was wracam.
Na polowanie.
Okej, jestem z powrotem. No i tak, pokonałem tutaj ich znowu i lecimy na górę. Tylko to skakanie jest dosyć <laughs> trudne, naprawdę.
Coś mi tu nie pasuje.
Tutaj nie będę się jakoś tak ryzykował, po prostu sobie na to wejdę na tego grzyba i wskoczę. No i pięknie o to chodziło, więc można...
Wiecie co? Następnym razem ja się włączę.
Ło, co jest? Więc można kontynuować nasz pojedynek. Tutaj mogę chodzić strzałkami, w tej grze nie mogę, szkoda.
Ogon to bardzo wnerwione miejsce.
Bo by to mi się przydało, nieważne czemu, ale by się przydało.
Chyba zrobiono nas panu.
<laughs> Dobra, więc tak, pokonani wszyscy, na górze są jakieś monety, a my przed nami tu jest siano, no i zapis, o elegancko to chodziło. Zapis był potrzebny, więc jest dobrze.
Co to było? Wyraźnie coś słyszałem.
No i tak, tutaj mamy dużą, tutaj można ogólnie do góry jakoś wejść, to zaraz sobie zobaczymy, więc na początek pójdźmy w tym kierunku.
Co ten król pogrywa?
No i proszę bardzo, jest wybicie się nasza trampolinka, no i o to chodziło, więc jesteśmy już coraz wyżej i tutaj skakać na całe szczęście nie muszę, więc jest duży plus, bo skakanie w tej grze no łatwe nie jest, naprawdę. Bo tam spadłem znowu jeszcze, jak wracałem się w to samo miejsce, to tam raz też spadłem, więc musiałem wracać po raz kolejny.
Tylko żeby było jasne, że mnie się proszę nie czepiać, tak?
<laughs> Więc wyszło jak wyszło, no jak widzicie, tam pojawiły się monetki, więc... No tam moje szczęście.
Nie lubię natury.
<laughs>
Natura i gadające osły.
Więc bardzo fajnie. I zobaczmy, co my mamy teraz tutaj.
Botanikiem nie jestem, ale te drzewa są jakieś dziwne.
Okej, widzieliście, był zapis, a tutaj mamy drzewa, które w nas strzelają swoimi owocami. Pytanie jest moje takie, <laughs> ale unik, a nie.
Odłamkowe na 12!
Pytanie jest moje takie, czy mogę to zniszczyć?
Możesz ty!
Mogę, więc świetnie.
Paście zmutowany!
I wala nam około 5 monet, coś w tym stylu. Więc bardzo,
Co do...
bardzo fajnie. Tutaj wejść nie mogę.
Nie lubię natury. Natura i gadające osły to dwa różne.
Ale za to mogę iść w tym kierunku. Ja wiem, że on żyje, wiem, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Tu sobie to otworzyliśmy. Tak, to jest to. Tylko to się otwiera. A, proszę bardzo, nie ma to jak zniszczyć wszystko wielkim głazem.
Ej, przez ciebie mam otarcia.
<laughs> Więc można, można.
Ja nie mogę.
A więc dobra, pokonany. I patrzcie, jak się trzyma skubaniec.
Tego się nie spodziewałeś, co?
No mocny. Dobra, mogę iść dalej, mogę iść dalej, ten na spokojnie. I czekajcie, bo to mnie myślę, że może pokonać. Tutaj mamy jeszcze jakieś krzewy, więc to sobie szybko poleci i skaczemy.
Ile ja jeszcze będę musiał znosić?
Dobra. No i o to chodziło.
Moje, moje, moje!
<laughs> Haha, tutaj osioł nie igra z losem, tylko pędzi jak najszybciej może. No i tak, sobie zobaczmy tutaj.
Wróżka chrzestna SA gwarantuje, wrogowie przestaną cię widzieć.
Kupię sobie tą pelerynkę, znaczy pastę niewidkę. Eliksir kochaj mnie inaczej też biorę i starczy na razie.
Zamień swoich wrogów. Dziękujemy. Pamiętaj, że zawsze chętnie.
Co to było? Wyraźnie coś słyszałem.
I tam chodzi ten kot, ale pytanie, co jest z tymi grzybami.
Rozumiem, że przez te decyzje czujesz się uwiązany, ale...
Aha.
Wybuchają. Ja chcę o właśnie taki myk zrobić. Chyba nie ma sensu ich wszystkich, bo nic to raczej nie daje. Okej, tam coś jest. Tu nic nie ma. Mhm. Tylko jeszcze monetka, ta monetka. No i pięknie. Tam są dwa drzewa. Ta. No dobra.
A co się...
Jedno, bo... O, już padło. Ale jestem silny. <laughs> Osioł, dobra.
Co ty, chcesz się bić, czy co?
Patrzcie, były dwa ciosy naraz. One słabe dosyć.
Myślałem, że w lesie mieszkają zajączki i wiewiórki, nie jakieś zmutowane drzewa i maniakalni osłożercy.
No w sumie racja. <laughs> Wszystkiego można się spodziewać, jak widzicie.
Się robi od tego lasu.
A tam ogry nie mają wstępu z przodu. Na szczęście jesteśmy osłem, więc spokojnie możemy szybko, szybko tam pójść.
Następna krzepa w kostce jest moja. Koniec. Kropka.
<laughs> I zapis przy okazji, więc świetnie.
Nie ma ale. Jeżeli klikniesz lewym przyciskiem myszy, kiedy jestem w powietrzu, wyprowadzę atak z wyskoku.
No to trzeba to zobaczyć.
Się robi.
Jak widzieliście, wyszło, tylko że niezbyt było to widać, gdyż pojawił się zapis. No i widzicie, działa to w ten sposób, więc bardzo fajnie i spróbujmy jeszcze tego wykorzystać na przeciwnikach. Tylko... Aha.
Teraz to się
Patrzcie, jakie tu były te ataki z zaskoczenia.
Musiałeś mnie tak palnąć?
Jak go wbiło w ziemię. Nie no, osioł to jest mocny zawodnik, jak można tutaj zaobserwować, ale wiecie co?
Głupi jesteś?
Pokonajmy go zwyczajnie jeszcze. O, już nie żyje, więc świetnie. I pytanie moje jest... Aha, znowu na górę. Będę mógł wejść, a tutaj niestety oślożercy się pojawili ponownie.
Ja cię kręcę!
Więc lepiej tutaj szybko ich załatwić i mieć spokój święty. Czekajcie, bo tutaj wskoczył, wiecie co, odsunę się może, bo to nie ma sensu. Pokonam tak, bo on już jest obity. I to dosyć porządnie. Tylko nie takie to jest wszystko proste. Patrzcie, gdzie oni biegają. Uciekł. Aha, bo oni... Nie mam pojęcia zresztą. Dobra, tam jest niby ich trzech. To ja nic nie mogę podnieść. No to lecimy na nich taką szarżą.
A!
No i pięknie, jeszcze tutaj się wycofamy i kolejna szarża. No i o to chodzi. <laughs> O, pięknie, osioł.
O, niezły jesteś.
Jak już mówiłem, walczyć potrafi, więc świetnie. Okej, padli. No nie padłeś? Padł. <laughs> Luksusowo. Tak. Patrzcie, tutaj czuję, że będą grube pieniądze.
Możesz ja
No tutaj niezbyt, a da się chodzić strzałkami, to ja nie wiem w sumie. O, mogę tak. A, no to luksusowo.
Tak jest! Chodź do tatusia, ty moja kochana.
Prawym kontrolem też się da skakać. Czekajcie, to jest kot. A ja nie chcę tutaj iść. Co wy myślicie, że ja pójdę tam? Nie. Znaczy tak, ale jeszcze nie teraz.
Patataj, patataj, esta, esta!
Ta, ten baton to jest życie, no co dobrze wiedzieć. Ja idę po te monetki na górze. Monety zawsze się przydają. Nie ma tego czegoś takiego, że się nie przydadzą. One zawsze są potrzebne. Nawet te najmniejsze sztuki. Gdyż no kupię sobie coś za nie później.
<laughs> No co mogę innego zrobić, ale okej, dobra. Tutaj nie ma tego już naszego kota w butach. A tam? Tam nie wiadomo co. Okej, więc tak, tylko nie spaść. Pięknie, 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 pięknie. I tutaj możemy znowu sobie otworzyć te właśnie oto. To oto właśnie bramę. No i o, no i super. Nie, nie zły klawisz.
Przyda się to na gospodarstwie.
No co ja zrobiłem? <laughs> No i luks. Przyda się to na gospodarstwo. No to tak nazwijmy odcinek. Nie, bo trochę za długo, ale okej. Mamy wczytywanie, czyli takie większe monetki, to jednocześnie są zapisy i jednocześnie chyba jakieś tam pieniądze nam wpadają, więc bardzo fajnie. A tutaj mamy kolejnych przeciwników, tutaj mamy takie roślinki, niczym z Maria prosto wyjęte.
O, ogniożygi, można się sparzyć.
Znaczy może nie prosto, gdyż trochę, no, nie wyrastają z rur, ale no, mniejsza. Łatwo jest je pokonać, więc monety lecą!
Ajajaj! Myślałem, że w lesie mieszkają zajączki i wiewiórki, nie jakieś zmutowane drzewa.
Czekajcie, bo nie no, można, ale okej, wystarczy raz zaatakować i wtedy... Czekajcie, to sobie zrobię... I wtedy wypada nam jakaś tam monetka, dobra. Jest. Wiecie co, ja pobiegnę, bo to jest niebezpiecznie dosyć.
Nie wiem, żeby się robiło.
I jeszcze teraz tutaj. Tak śmiesznie przy wodzie ogniem zieją. <laughs> Tam jest drzewo. Wiecie co, nie, tutaj za dużo niebezpieczeństwa na nas czyha.
Nie lubię to słowo natura i gadające osły to dwa różne światy.
Nie ma sensu, trzeba lecieć dalej. A tutaj jeszcze tego więcej się namnożyło. Biorę monetę, bo jest ważna. I patrzcie na to! I patrzcie na to, sobie samo zobaczę. Użyj.
No nareszcie wszyscy mnie doceniają.
A mogę ich bić? Luksusowo.
Ponoć pieniądze szczęścia nie dają, ale zresztą mniejsza.
Czyli ten eliksir mi się naprawdę podoba, więc będziemy go używać. Czekajcie, bo tutaj poszliśmy, a tam są przeciwnicy. Wiecie co? Idziemy, idziemy, idziemy. Uuu, nie, ja cię, jak ja tutaj spadnę na 1 000 000%. To nie jest możliwe, żebym ja tu... A, ja wystarczy, że kliknę Ctrl, okej, i samo skaczę. Bym nigdy tego w życiu nie przeskoczył. <laughs> Dobra, jest zapis i tutaj.
Następna krzepa w kostce jest moja. Koniec, kropka. Nie ma ale.
I tam, tu, tylko dwóch przeciwników, więc... Szarża! <laughs>
Co ty, głupi jesteś? Tak jest!
Ciekawe ten. Kiedy będziemy Shrekiem grać? Pewnie w sumie za chwilę. Przejdziemy tak jakby ten etap gry i wrócimy do Shreka. Ogólnie ktoś tam pisał, że ta gra jest krótka i w sumie pewnie miał rację.
Ile ja jeszcze będę musiał znosić?
Więc to nie jest źle, że takie gry krótsze się przyjemnie nagrywa. Się lepiej też ogląda niż jakieś po 20-30, chociaż no jak to lubi, niż po 20-30 odcinek chciałem powiedzieć, więc tak, to chyba nie działa ta...
Jak ja się w to wplątałem? Najwidoczniej mam pecha.
Tu mamy taki mechanizm, ok, prawa strona, lewa strona, lewa strona znaczy się jest otworzona, więc jeszcze prawa, <clears throat> wybaczcie, i jeszcze nie, więc pewnie teraz
Myślałem, że w lesie mieszkają zajączki i wiewiórki, nie jakieś zmutowane drzewa i maniakalni osłożercy.
Dobra. Tutaj czekajcie, to muszę się skupić, bo to nie takie proste. Nie no, w sumie proste, ale śmiesznie się walczy z tymi wszystkimi potworami w tej grze.
Tego się nie spodziewałeś, co? Fajnie by było znaleźć jeszcze jakiś list gończy. Podobno za każde trzy czeka jakaś fajna nagroda. Nigdy nie ufaj krzakom, które robią coś takiego.
Potworami. Czy tam innymi oślożercami, że tak to ujmę, jak już wcześniej osioł powiedział.
Aha! Ja cię kręcę!
<laughs> Więc dobrze.
Niedobrze mi się robi od tego lasu.
Jeszcze żyjesz? Ileż można? Ja rozumiem, że długo, ale dajcie spokój.
No to się doigrałem.
<laughs> Nie no, żartuję oczywiście. Oczywiście, więc okej, tutaj przed nami znowu taki tor przeszkód, trzeba skakać. I tutaj, no, człowieczka pokonajmy, bo to już nie ma co, on będzie nas gonił i nie przestanie.
Co ty chcesz się bić, czy co?
A już będę te roślinki odpuszczał, bo one mogą tego życia dużo zabrać.
O, niezły jestem.
A ja bym chciał żyć. Ale <laughs> Haha, no to jest taktyka. Trzeba się wrócić i wtedy jest luksusowo. Okej, kolejny zapis powinien być. Tak, obstawiam, więc świetnie jest na pewno. O, jest elegancko. I tutaj mam już taki wodospadzik, więc jest fajnie. Mamy tutaj nawet...
Szama za friko? No to jest wręcz cudowny i całkiem niepodejrzany zbieg okoliczności. Szczególnie, że straciłem z głodu resztki instynktu samozachowawczego. Szkoda, że Shrek się nie załapał.
Więc tak. Ale tu po lewej też coś jest. I to nie jest byle co. Jak widzicie, tu są monety i to duże monety. Tu jest taki minus... Nie, nie ma minusu, okej, nieważne. Myślałem, że się w wodzie nie da skakać, ale jednak się da. Znaczy nie, nie da się, ale da się przynajmniej wejść na tą koniczynkę. Co ja mówię, lilię wodną? Chyba tak. Nie, nie da się. Dobra, no to jeszcze raz. Aha, no okej, myślałem, że się będzie potrafił wszystko, ale widocznie nie. <laughs> Widocznie nie. Tylko pytanie, czy pojedynczym, czy podwójnym skokiem? Pojedynczym wystarczyło, okej. A. Zawsze szczęście, co nie? Zawsze szczęście. Nie ma to jak jest. <laughs> No i co? Muszę powtórzyć. Wiecie co, to pójdźmy na początek może. Będzie łatwiej. No i o to chodziło. Tutaj mamy wszystko za pierwszym razem. I próbujemy jeszcze dwa razy. Takie na szybko. Nie, nie ma co na szybko. Lepiej powoli, pojedynczym skokiem to robić. Pytanie moje jest, czy tutaj zrobić podwójny, czy... O, tu na całe szczęście wyrobiłem. Podwójny zrobię. No nie zrobiłem ani jednego. Nie no, pojedynczy był. Okej, ostatnia próba. Nie ma co też czasu tracić na to, bo... Znaczy mogę sobie to zrobić poza odcinkiem, ale tak to też zbędne to jest. Gdyż mamy dużo monet, ale jak mówiłem wcześniej, każda monetka się przyda. Podwójny skok robimy. Podwójny skok jest za daleki. Tutaj przynajmniej mamy taką teorię. Wiemy już, że tak jest. Więc powtóreczka z rozrywki, ale to już ostatni, ostatni raz, więc spokojnie. To lilia się blokuje niestety.
No ale cóż, bywa. <laughs> I jest, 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 okej. Skoczę! To jest niemożliwe, co tu się dzieje. Dobra, więc co, odpuszczam na razie, odpuszczam na razie. Wejdźmy sobie tam na górę, tam widziałem, że jest zapis. A już w następnym odcinku sobie skoczymy w tamto miejsce i zapewne skończymy przygodę chwilowo, tak, że to tak ujmę Shrekiem. Co ja mówię? Kozłem, tylko że jak to osłem? Tyle, że to takie doskoczenie nie jest wcale proste tam, bo chyba się nawet nie da w tym momencie. Chyba że jakoś to inaczej trzeba zrobić. Ale też nie wiem za bardzo jak. Bo tam mnie odpycha, tutaj nie ma takiej opcji. Więc może dopiero potem coś mi się odblokuje, czy coś w tym stylu. No bo na chwilę obecną jeszcze spróbujmy jeden raz skoczyć po te monety. Jak wyjdzie, to wyjdzie, jak nie, no to nie. I mam jeszcze jeden pomysł. Wybiję się z tyłu. O! No dobra, dwie zostały. Zawsze to coś. Mamy zdobytego. Więc okej, ja się w tym momencie pożegnam. W następnym odcinku lecimy na darmowe żarcie. Jeśli tam to się naprawdę kryje, bo nikt tego nie wie, znaczy ktoś wie, ale <laughs> chwilowo my nie. Więc okej, jeśli wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!